I co to będzie?
No ty, nie utop się.
Fifi, co ty masz? Co ty masz, Fifi? Co masz? Co ty masz? Weź mu, odwróć go z powrotem. <laughs> Co ty masz? Się fajnie wkurza. Fifi, co ty masz? Co ty masz? Fifi, co ty masz? Dawaj to. Fifi, dawaj. Dawaj. Fifi. <laughs> Rozgniótł.
Posiedzieliśmy, odpoczęliśmy przy jakimś tam kościele. Jak?
Kościół Piątniczy w Bryksach. Znaleźliśmy się przy fajnym kościółku drewnianym, XVII-wieczny. Idziemy, zobaczymy w środku, jak wygląda. Bardzo ładne. Zaraz zobaczymy, jak wygląda od środka. Z drewna z zewnątrz, cały. Bo widziałam, siostra odjeżdżała, co się nim opiekuje. I mogła odjechać. I zamknąć kościół. I jest przy tym kościele pustelnia.
Zobaczymy.
I kościół jest już zamknięty. Ale zdjęcia i nagrania zrobiłam wcześniej.
Zdjęcia są.
<laughs> Bardzo ładny drewniany kościółek. Rzymskokatolicki.
Taki w kształcie krzyża.
Tak, kościół jest w kształcie krzyża. Bo tak po prostu przyszliśmy sobie znienacka.
No ja przyjechałem.
Zobaczyliśmy, bo bardzo przypomina mi kościół w Lipnicy Murowanej. Tylko tamten to już jest w ogóle stary.
A tu najlepiej widać jego. A od razu cmentarz jest.
Cmentarz mają tak. Ten nieduży kościółek otwiera właściwie siostra, podobno Maria Elektra od Jezusa, która w 2019 roku
Pojechała teraz.
Złożyła wieczyste śluby pustelnicze i taka pustelnia też tutaj jest, pokażemy wam.
A tutaj to chyba mszę odprawiają, nie? Jak ciepło.
Tak, tutaj jest tak jakby ołtarz właśnie na świeżym powietrzu przy kościele. Ławy.
Praktycznie cały dzień dzisiaj tu siedzimy. Przyjechaliśmy. O, jest to ta pustelnia 1880?
Tak.
To ta pustelnia. A tamta pobita siostra mieszka. A tam co?
Tu w ogóle jest to źródło, gdzie też nie wiedziałam, za jakimś czasie się dopiero dowiedziałam.
I też z przypadku trafiliśmy, bo jechaliśmy w innym tym, ale że jeździmy dziurami, wioskowymi drogami. No takimi lubimy jeździć.
No jest to unikalne i mało znane miejsce na mapie Polski. Jedyny w kraju kościółek świętego Benedykcjusza.
Podobno. Podobno.
Podobno, bo to tak biorę informacje, które doczytałam z internetu.
No, <laughs> na wyrost nie mów, bo później będzie prostowanie. A tam co pisze? A tu to te źródło.
Tak, tutaj jest to źródełko.
Woda ze źródełka.
To jest według legendy przemycie oczu wodą ze źródełka pozwala zobaczyć prawdę.
Myję. Myję.
Daj. Ej.
Myję. Myję oczy.
To jest woda ze źródełka świętego Benedykcjusza.
Myjesz?
Może nie bardzo, żebyś mył, bo zobaczysz naprawdę prawdę i co będzie.
O kurde, i będzie rozwód.
I co to będzie?
No ty, nie utop się.
Ach.
<laughs> Nie utop się.
No, ludzie przyjeżdżają, nabierają z butelki.
Ale nie, no.
Ludzie przyjeżdżają
A, pozdrawiamy takich ludzi.
ze Szczecina.
Parę ze Szczecina, Fordem S-Maxem zdaje się, przyjechali na szczecińskich numerach.
Tak, przyjechali tutaj, są co roku, podobno mają blisko rodzinę właśnie i tak się zdziwiliśmy, że
Porozmawialiśmy. Mili ludzie.
kogo jak kogo. 1880 rok.
No.
To jest ta pustelnia.
Jak kiedyś może będą oglądać, to będą wiedzieć. No fajnie. O, pustelnia.
Można kupić, tak, można kupić pamiątki.
Zachowuj ciszę. Ze mną ciężko.
Dobra, zachowaj ciszę, więc proszę pokornie uszanuj to miejsce i wolę pustelnicy. Nie zaglądaj do okien i nie wchodź na teren pustelni bez pozwolenia pustelnicy.
Oto ja wylazłem. Bo nie czytam.
No, nie przeczytałeś pierw kartki, a że dzisiaj jest poniedziałek,
Nie czytaty jestem. To co?
no to siostra jest w pustelni zamknięta. Nie ma kontaktu ze światem zewnętrznym.
Pojechała samochodem. Z ludźmi.
Nie wiadomo, czy to ta. Nie wiem.
Innej nie widziałem.
Nie mam pojęcia. Też widziałam tylko jedną tutaj.
A my tam stoimy.
Dojechaliśmy do takiego zamku. Nawet nie wiemy jeszcze, jaka to miejscowość, bo wpadliśmy, ale okazało się, że...
Nie wiem, co to w ogóle jest właściwie. Gmina Polska Cerkiew. No.
A, no tak, przecież jeszcze mówiłem. Polska Cerkiew.
Ale zameczek jest odnawiany. Bardzo ładny.